Północna część Polski. Kraina o wielkiej różnorodności biologicznej. Królestwo pokryte obecnie białym puchem, dzięki któremu z łatwością można dostrzec ślady pozostawione przez Karsdertalczyków, którzy natrafili na niespotykany niegdyś obiekt. Ukazani zostali w niezwykle rzadkim dla nich zjawisku poznawania nowoczesnych wynalazków technologicznych, jakim jest pojazd czterokołowy z gatunku Audi, charakteryzującego się oznaczeniem S trzy. Człekokształtni przeżywają obecnie uczucie całkowitego spełnienia i niebywałej ekscytacji. Nowe technologie od razu wzbudziły zainteresowanie ciekawskich samców, którzy nie potrafili ukryć swojego podniecenia spowodowanego sportowymi dodatkami, takimi jak czerwone zaciski i dziewiętnastocalowe felgi. A pływające kierunkowskazy i lampy L E D niewątpliwie przypadły im do gustu. Cztery końcówki układu wydechowego aż same się prosiły, aby coś w nie wsadzić. Nie zastanawiając się ani chwili dłużej, pełni odwagi, zajrzeli do środka. Nieznane im dotychczas rozwiązania elektroniczne wywołały w nich niebywały zachwyt. Tak pierwotne instynkty oraz prostota obsługi S trójki od razu przepełniły ich euforią, której nie sposób było się oprzeć. Rozpoczęli zatem pełną wrażeń przygodę od jazdy bokiem.
Zanim zaczniemy, zostawcie subskrypcję na naszym kanale oraz kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu.
Ten świetnie prowadzący się czteronapędowiec jest reprezentantem elity sportowych hatchbacków. Cztery cylindry, jedno turbo i trzysta dziesięć koni. Adaptacyjne zawieszenie, akumulator przeniesiony do bagażnika dla lepszej dystrybucji masy, ma świetne osiągi, wyposażenie i wygląd. Do tego, aby rywalizować z najlepszymi w swojej klasie.
Wszystkie Audi z logiem S bądź R S, nie mylić tych z S-Line'em, stworzone są do tego, aby wzbudzać emocje, abyśmy my, kierowcy, siedząc za kierownicą tego auta, uśmiechali się. I ten model kontynuuje pierwotne założenia. I robi to bardzo dobrze, ale troszeczkę w inny sposób. Ma porządny silnik o mocy trzystu dziesięciu koni i czterystu niutonometrów, ma też porządny napęd na cztery koła oraz przekładnię siedmiobiegową S-Tronic i przyspiesza do setki w mniej niż pięć sekund, a uwierzcie mi, robi to naprawdę bardzo dobrze.
Pierwsze Audi S trzy powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i mam takie jedno pytanie. Czy świat potrzebował małego, kompaktowego hatchbacka, który miał napęd na cztery koła i ponad dwieście dwadzieścia koni pod maską? No najwidoczniej tak, bo już w dwa tysiące ósmym roku powstała druga generacja modelu S trzy, która miała już dwulitrowy silnik, a nie tak jak w przypadku poprzednika jeden osiem i legitymowała się mocą dwustu sześćdziesięciu koni. Ale nie to jest najważniejsze, bo właśnie w dwa tysiące ósmym roku do gamy Audi zawitał również model R S trzy, który miał tych koni trzysta czterdzieści. Później w dwa tysiące trzynastym roku pojawiła się kolejna generacja modelu S trzy o oznaczeniu osiem V i nowością w tym modelu było to, że pojawiło się nadwozie sedan. Ten model miał koni trzysta i po faceliftingu trzysta dziesięć, no ale niestety później producent z Ingolstadt wsadził do wydechu filtr G P F i te konie znowu zmalały do trzystu. Model R S trzy miał na początku trzysta sześćdziesiąt, a w wersji po faceliftingu aż czterysta koni. A my dzisiaj jedziemy sobie najnowszym wcieleniem Audi S trzy, czyli osiem Y. I tutaj mamy już trzysta dziesięć koni z uturbionego dwulitrowego silnika, a na R S trzy będziemy jeszcze musieli poczekać. I myślę, że warto, bo podstawowa wersja, jak możemy zakładać, będzie miała około czterystu dwudziestu koni, ale Audi szykuje jeszcze wersję Performance i szacuje się, że ona będzie miała czterysta pięćdziesiąt koni. czterysta pięćdziesiąt koni w małym miejskim hatchbacku.
Przyjemnie.
Tak, wnętrze nowej Audi S trzy. Generalnie powiem, skwituję to jednym słowem. Siedzi mi się tutaj bardzo przyjemnie, nie jest tak minimalistycznie jak w poprzedniku, o wiele więcej się tutaj dzieje.
Zwłaszcza przez te ekrany. Nie jesteśmy fanami cyfryzacji, natomiast tutaj w nowym modelu zastosowano klasyczne przyciski sterowania klimatyzacji, czyli jest troszeczkę old fashioned.
Mhm. W ogóle spasowanie tego wnętrza, materiały, które są tutaj użyte. Najwyższej jakości skóra, yy, plastiki przyjemne w dotyku i tak, detale.
Detale.
Te klamki. Dotykałeś w ogóle tego?
Nie.
Posłuchaj, jak to...
Jak on to sprawia satysfakcję. <laughs>
Rewelacja. Niespotykane w tej klasie.
Tak, generalnie naszym zdaniem, oczywiście skromnym, to wnętrze zamiata pod dywan to, które znamy z A czterdzieści pięć.
Wszystko, co do tej pory znaliśmy z poprzedniego modelu S trzy, zostało troszeczkę ugrzecznione. Chodzi tutaj głównie o to, jak silnik pracuje, a bardziej jak brzmi. Układ wydechowy został maksymalnie wykastrowany. Niestety dźwięk rasowego hot hatcha mamy tylko i wyłącznie tutaj, stąd, z głośników, ponieważ jest sztuczny.
Pozycja za kierownicą jest wprost idealna, nie mam się tutaj do czego przyczepić, natomiast przyczepię się do samej kierownicy. Oczywiście bardzo ładnie wygląda, jest spłaszczona u dołu i wygląda mega sportowo, ale denerwują mnie w niej następujące rzeczy. Po pierwsze, jest troszeczkę za chuda, jest troszeczkę za twarda, mogłaby być bardziej mięsista i gąbczasta. No i przede wszystkim te plastikowe przyciski na niej, które mogłyby być powiedzmy z aluminium. Co jeszcze mnie denerwuje? Fakt, że to ścięcie na dole przeszkadza w manewrowaniu tym samochodem w miejscach parkingowych.
Nawet działanie skrzyni biegów jest tutaj ugrzecznione. Kiedy jedziemy w trybie Dynamic, nie ma charakterystycznego szarpnięcia. Nie mówię tu już o trybie Efficiency, w którym jedziemy, to mamy tryb żeglowania. Tak więc skrzynia biegów jest naprawdę fenomenalna. I tym właśnie Audi udowodniło, że potrafi zrobić dobrego S-Tronika. Poprzednia generacja z nami jest od końca dwa tysiące dwunastego roku i zdążyliśmy się naprawdę do niej przyzwyczaić. A z nowym samochodem jest tak, że kiedy wchodzi na rynek, to zazwyczaj nie wszystkim wpada w gusta.
No właśnie, bo generalnie jest tak, że ludzie boją się nowego i kiedy weszła nowa A siedem, to była brzydka, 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 a nagle po dwóch latach stała się ładna. Także nowa S trzy jest idealnym przykładem na to, że zmiany są dobre. Wyciszenie jak na tą klasę samochodu i biorąc pod uwagę, że jedziemy małym miejskim hatchbackiem, jest na, można powiedzieć, dobrym poziomie. Oczywiście nie jest tak cicho jak w Q osiem, gdzie mieliśmy podwójne szyby albo, nie wiem, powiedzmy w S-klasie, ale przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę na autostradzie autem podróżuje się przyjemnie i wcale nie trzeba się przekrzykiwać, jeśli jadą z nami inni pasażerowie.
A w mieście S trzy jest bardzo komfortowe. I pomimo tego, że mamy dziewiętnaście cali koło i bardzo niski profil opony, opona jest tak cienka, że mam wrażenie, że kanapki na śniadanie jem większe. A to za sprawą adaptacyjnego zawieszenia, które w tym modelu jest troszeczkę udoskonalone w stosunku do poprzedniej generacji. Dlaczego? Ponieważ czujniki i systemy monitorują aż tysiąc pięćset informacji na sekundę i dostosowują twardość amortyzatorów w taki sposób, abyśmy my mogli jak najbardziej komfortowo tutaj podróżować.
A jeździ się tym naprawdę bardzo przyjemnie. Przede wszystkim czuć tą lekkość w tym aucie. Pokonywanie ciasnych łuków oraz zakrętów sprawia nam ogromną przyjemność. Układ kierowniczy jest nie tyle co lekki, jest precyzyjny i stawia taki przyjemny opór. Zawieszenie jest na tyle twarde, że ja tutaj czuję się wyśmienicie, ale nie jest na tyle miękkie, żeby auto przechylało się na boki.
I ten konkretny model S trzy lubi skręcać, ponieważ nie czuć tej masy z przodu samochodu, tak jak było to czuć w R S Q trzy, kiedy wjeżdżasz w zakręt, czułeś, że ten silnik sporo waży i utrudniało to jazdę w mokrych, na mokrej drodze. Natomiast tutaj jest całkowicie inaczej. Mam wrażenie, że ten napęd robi wszystko, aby tą większą moc, ten moment obrotowy przerzucić na tył, aby wyeliminować efekt podsterowności. Ogólnie nowe S trzy jest bardzo przyjemnym autem na co dzień, z którym łatwo się po prostu żyje i się obcuje. Pomimo tego, że rozstaw osi nie jest duży, to nie ma tendencji do podskakiwania na niektórych nierównościach, a to jest ogromny plus. Nie lubię zbytnio spłaszczonych kierownic u dołu, a to za sprawą tego, że ciężko się po prostu manewruje w ruchu miejskim, bądź też zawraca. Natomiast tutaj mamy aktywny układ kierowniczy, który w zależności od prędkości, jaką jedziemy, dostosowuje natężenie jego działania. I w przeciwieństwie do Audi R S Q trzy, którego też mieliśmy na swoim kanale, tu jest inaczej. Tu nie musisz sobie łamać rąk podczas wjeżdżania na przykład w rondo, bądź też zawracania, ponieważ układ kierowniczy jest o niebo lepszy. Od auta na daily będziemy wymagali tego, żeby było przyjemne po prostu w prowadzeniu, łatwe. I takie S trzy właśnie jest. W trybie Comfort bądź też Efficiency auto jest łatwe do życia na co dzień. I mam wrażenie, że prowadzi się jak zwykła A trójka.
Włączamy sobie tryb manualny i jedziemy. Muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczony działaniem tej skrzyni, a dokładnie jej działaniem w trybie sportowym, ponieważ jest precyzyjna i naprawdę szybka. Nie przypomina tej S-Tronic, którą znamy ze wszystkich Audi, czyli tej zlagowanej, zduszonej normami W L T P. A używanie manetek w tym samochodzie sprawia ogromną radość, bo naciskając od razu wrzucamy bieg i nie ma żadnego laga.
I używając tych manetek czuję się troszeczkę tak, jakbym prowadził dziewięćset jedenaście. Te przełożenia są tak szybkie, że gdybym nie wiedział, że jadę Audi, to skusiłbym się o stwierdzenie, że może być tutaj siedmiobiegowa właśnie skrzynia P D K.
Wystarczy wyjechać na taką drogę, przyłączyć w tryb Dynamic i wyzwolić cały potencjał tego samochodu w takim miejscu, ponieważ on jest do tego stworzony i powinien to robić cały czas. Auto jest niesamowicie stabilne, bardzo precyzyjne. Im szybciej jedziemy, nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ nie czujesz tej prędkości, nie czujesz tych osiągów w tym samochodzie. On to wszystko jakoś ukrywa. Mam wrażenie, że S trzy tej generacji zostało specjalnie wykastrowane, aby model R S trzy, który się niedługo pojawi, był bardziej hardkorowy i Audi nie chciało bratobójczej walki. Po prostu ten będzie łagodniejszy, a tamten może być prawdziwym wariatem. Oskar rzeczywiście miał rację, ponieważ to, w jaki sposób to auto zmienia biegi w trybie manualnym, to jest jakieś szaleństwo. Jeszcze nigdy S-Tronic nie działał w taki sposób. Klikasz. <laughs> Pierwsza skrzynia S-Tronic, którą uwielbiam. A ile będzie nas kosztowała jazda S trzy? Jeśli chodzi o tankowanie tego samochodu, to średnio piętnaście litrów. Ostra zabawa dwadzieścia. A jeżeli będziemy się bawić w eco driving, to na poziomie dziesięć do jedenastu litrów powinniśmy się zamknąć.
I już drogą podsumowania chciałbym się teraz zastanowić, do kogo skierowany jest ten samochód. I mam dwie pewne tezy. Albo jest skierowany do osoby, która ma dwadzieścia pięć do czterdziestu lat i nie chce zwykłej A trójki, tylko właśnie wyróżniającą się stylistycznie S trójkę i troszeczkę mocniejszą, żeby użytkować ją po mieście. Albo do męża, który kupił swojej zo-, żonie S trójkę, bo sam jeździ S sześć, a od czasu do czasu miałby ochotę pojeździć bardziej zwinnym samochodem w ciaśniejszych zakrętach.
A najzabawniejszą rzeczą jest to, że nowe Audi S trzy jest tańsze od Volkswagena Golfa R-ki o około cztery tysiące złotych, co jest niedorzeczne, ponieważ nie można tych dwóch samochodów porównać. Jakość spasowania materiałów, jakość wykonania Audi jest o niebo lepsza. Tak więc Volkswagen naprawdę ostatnio szaleje. Często powtarzamy, jeżdżąc Audi, że są po prostu mało angażujące i łatwe w prowadzeniu i dokładnie to nie jest wyjątek od reguły. S trzy to jest samochód, którym łatwo się jeździ, którego się łatwo prowadzi, który jest bardzo bezpieczny i praktycznie każdy, dosłownie każdy, kiedy wsiądzie do tego samochodu, nie będzie musiał radzić sobie z tą mocą, ponieważ samochód zrobi to za niego.